Są takie słowa, które są w stanie dać siły każdemu. Te słowa brzmią: kocham cię. Mówią je sobie zakochani, małżonkowie, rodzice do dzieci i dzieci do rodziców. Bóg chce, aby nasza miłość każdego dnia stawała się coraz większa. Mamy kochać Jego i swego bliźniego. Nie tak zwyczajnie, ale z całego serca, z całej duszy i ze wszystkich swoich sił.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Nie zaskakuje was scena z dzisiejszej Ewangelii? Jaki to uczony w piśmie, jaki to znawca pisma, który nie wie, które z przykazań jest najważniejsze? Uczony w piśmie miał znać doskonale Pismo Święte, prawo i zasady życia. Często ludzie przychodzili właśnie do niego po radę. A jednak intrygujące jest to, dlaczego uczony w piśmie, który znał doskonale prawo Boże, przychodzi do Jezusa i pyta go, które z przykazań jest największe i najważniejsze. Warto wiedzieć, że Żydzi mieli sześćset trzynaście przykazań, w tym dwieście czterdzieści osiem zakazów i trzysta sześćdziesiąt pięć nakazów. Można było się pogubić w tym wszystkim. A może ten uczony w piśmie chciał się tylko upewnić? Przecież znał odpowiedź. A może zapytał tylko dlatego, aby sprawdzić Jezusa, wystawiając go na próbę, tak jak czynili to inni faryzeusze i uczeni w piśmie. Ale na pewno spodziewał się odpowiedzi dotyczącej przykazania miłości Boga i bliźniego.
Chyba w tym przypadku chodziło raczej o coś innego. Ten uczony w piśmie potrzebował potwierdzenia od Pana Jezusa swoich własnych przekonań, pragnień związanych z realizacją tego przykazania w codziennym życiu. Potrzebował potwierdzenia tego, co odzywało się w jego sercu. Pan Jezus zresztą pochwalił go, że dobrze zrozumiał Słowo Boże i niedaleko jest od Królestwa Bożego. Zadajmy i my jeszcze jedno pytanie. Dlaczego przykazanie miłości jest tak ważne w życiu człowieka? Dlaczego właśnie to? Ciekawe, jakie odpowiedzi pojawiają się teraz w waszych głowach. Moglibyśmy powiedzieć, przykazanie miłości jest najważniejsze, bo Bóg jest miłością, tak jak pisze święty Jan w swoim liście. Albo miłość jest najważniejsza, bo mówi o tym święty Paweł w swoim liście do Koryntian i znanym nam wszystkim hymnie o miłości. I miłość jest ważna dlatego, że każdy pragnie kochać i być kochanym, a bez miłości tak naprawdę nie ma ani życia, ani szczęścia. To najważniejsze przykazanie miłości domaga się więc odpowiedzi. Na miłość można odpowiedzieć tylko miłością. Dlaczego jest ono najważniejsze? Zwróciliście może uwagę, że przykazanie miłości mieści w sobie wszystkie inne przykazania i składa się z dwóch części, gdyż mówi nam o miłości do Pana Boga i miłości do bliźniego. Zarówno Pan Bóg, jak i ludzie pragną odpowiedzi miłości. Kochać Pana Boga to znaczy wierzyć Mu na słowo, ufać Mu, przestrzegać nauki Pana Jezusa. Bardzo wyraźnie mówi o tym sam Pan Jezus. Jeśli mnie ktoś miłuje, to będzie zachowywał moją naukę. Kochać Pana Boga to znaczy traktować Go poważnie, odpowiadając na Jego zaproszenie, aby spotkać się z Nim podczas niedzielnej mszy świętej. Jeśli kogoś kochamy i lubimy, to chcemy z Nim rozmawiać. Chcemy się z Nim spotykać. Tak ważna w miłości do Boga jest ta rozmowa, jaką jest modlitwa. Pan Bóg zawsze w swojej miłości jest wierny człowiekowi. Największym dowodem na to była śmierć Pana Jezusa na krzyżu z miłości do nas, aby dokonało się nasze zbawienie. Pan Bóg nie wymaga od nas żadnych ofiar i cennych darów. To, co możemy Mu dać najcenniejszego, to miłość do Niego, bo ona ma największą wartość.
Przykazanie miłości wzywa nas także do miłości bliźniego, a to wydaje się czasem trudne, a nawet bardzo trudne. Nie wszystkich lubimy przecież. Nie wszyscy są wobec nas mili. Czasem w szkole, w przedszkolu zdarzają się nam sprzeczki, nieporozumienia, a może nawet bardzo poważne kłótnie. Jak w takim razie to przykazanie miłości bliźniego realizować w codziennym życiu? Bliźni to nasi rodzice, rodzeństwo, to koledzy i koleżanki, to ludzie, których na co dzień spotykamy. Miłość nie jest tylko uczuciem czy sympatią. Miłość jest przede wszystkim darem. Darzyć miłością bliźniego to znaczy poświęcić mu czas. Udzielić mu pomocy nawet wtedy, jeżeli niekoniecznie tą osobę lubię. To także modlić się zarówno za tych, których bardzo kochamy, jak również za tych, których jeszcze kochamy za mało, albo uczymy się dopiero ich kochać. Wypełniając te najważniejsze przykazania miłości Boga i bliźniego, sprawiamy, że Królestwo Boże naprawdę jest wśród nas. Czasami jest to wielki trud, ale dzięki miłości stajemy się szczęśliwi.
Każdy z nas stworzony jest z miłości i do miłości. W związku z tym na planszy na trzydziestą pierwszą niedzielę zwykłą umieściłam dwa przykazania miłości oraz zadania z nimi związane. Plansza jest oczywiście do pobrania i wydrukowania pod linkiem w opisie tego filmu. Potrzebujemy materiały. Wydrukowaną planszę, obie strony, długopis, kredki. Na planszy narysowane jest serce, a w nim wpisane są oba przykazania miłości, które jednak wymagają uzupełnienia odpowiednimi słowami z tekstu Ewangelii znajdującego się na pierwszej stronie planszy. Dodatkowo obok serca umieszczone są dwa zadania, które pomogą Wam pamiętać o wypełnianiu przykazań miłości w nadchodzącym tygodniu. Zadaniem do pierwszego przykazania jest modlitwa aktem miłości do codziennego odmawiania. Jej słowa wydrukowane są poniżej. Zadaniem do drugiego przykazania jest codzienne wypełnianie przynajmniej jednego dobrego uczynku wobec bliźniego. Planszę oczywiście kolorujemy.
Życzę Wam, aby plansza z dzisiejszych warsztatów pomogła Wam ćwiczyć się w wypełnianiu przykazań miłości, które są kluczem do Królestwa Niebieskiego.